W nocy z dziewiątego na dziesiątego, a właściwie nad ranem dziesiątego, miało miejsce naruszenie przestrzeni powietrznej Rzeczpospolitej poprzez wlot co najmniej dziewiętnastu obiektów, czyli dziewiętnaście naruszeń polskiej przestrzeni powietrznej z kierunku Białorusi. Wiemy, że to były najprawdopodobniej wszystko drony. E, drony wabiki, drony pozorujące drony bojowe, które część przechwycono, zniszczono, a część po prostu spadło na terytorium Rzeczpospolitej. Wiemy też, że było to działanie celowe, nie było to działanie spowodowane atakami na Ukrainę i pomyłką w czymkolwiek, tylko celowe wysłanie tych środków powietrznych na teren Polski. Co to może oznaczać? Nie wiemy, co to może oznaczać, natomiast nie jest to nic dobrego, jest to działanie agresywne. Na pewno nie jest to próg konfliktu zbrojnego, tylko działanie rosyjskie obliczone na wszystko to, co negatywnego ono może nam przynieść. Nie chcę dywagować i wchodzić w głowy tych, którzy tą akcję zorganizowali i przeprowadzili, bo nie jestem w stanie sobie wyobrazić ich toku myślenia, ale na pewno cokolwiek złego to może nam przynieść, będzie po myśli tych, którzy tą akcję zorganizowali. Może to być próba wystraszenia nas, siania zamętu w społeczeństwie, próba siły, próba reakcji naszej na to zdarzenie, nas rozumianych nie tylko jako Polska, ale także Sojusz Północnoatlantycki albo Wspólnota Europejska, bo tutaj mamy niejaką rozdzielność dzisiaj konceptów. I teraz musimy zobaczyć, co będzie reakcją na to, na tą całą sytuację. Na pewno reakcja powinna być zdecydowana, jasna, klarowna i wspólna. Nie tylko Polski, rządu polskiego i całej naszej społeczności, ale także wzmocniona przekazem na pewno co najmniej europejskim, niewykluczone, że również transatlantyckim, czyli ze strony Stanów Zjednoczonych. Jaka ona będzie, zobaczymy w najbliższych, nadciągających dniach, bo sytuacja jest dynamiczna i dostarczane nam są coraz to nowe informacje na temat i ilości dronów, i miejscu upadku, ale także pojawią się na pewno nowe informacje co do zamiarów, zbadanych zamiarów rosyjskich, chociażby po zbadaniu sprzętu, który jest znajdowany. Więc na pewno to musi być silna reakcja, ale nie może to być reakcja kierunkująca nas w kierunku konfliktu z Rosją, bo tego na pewno nie chcemy. Więc zobaczymy, jak ta sytuacja się rozwinie. Ważne, aby ona była i była wspólnotowa.